Wygraliśmy w ogólnopolskim konkursie Mój zawód jest najlepszy. Chłopcy z klasy pierwszej zawodowej zajęli trzecie miejsce, a my, grupa hotelarska, wyróżnienie. Organizator, Instytut Goethego, zaprosił uczniów oraz opiekunów w nagrodę do Krakowa. Podróż trwała 10 godzin, ale nie nudziliśmy się. Czytaliśmy, graliśmy, jedliśmy, robiliśmy zdjęcia, zwiedzaliśmy pociąg, rozmawialiśmy, słuchaliśmy muzyki. Zakwaterowaliśmy się w przytulnym hotelu Ibis tuż przy dworcu głównym. Pierwszego wieczora wybraliśmy się na zwiedzanie Starego Miasta. Największą frajdę sprawiła nam przejażdżka dorożką. Po drodze widzieliśmy m.in. rynek, Sukiennicę, kościół Mariacki Wawel.
Drugiego dnia zwiedzaliśmy fabrykę samochodów ciężarowych MAN w Niepołomicach pod Krakowem. Pokazano nam całą linię produkcyjną, ale niestety nie można było tam robić zdjęć.
W hotelu Radisson Blu zjedliśmy uroczysty obiad wspólnie ze wszystkimi uczestnikami i organizatorami konkursu. Dobrze znamy tę sieć hoteli, bo w Radissonie miałyśmy praktyki. Miło być klientem takiego hotelu.
Po smacznym obiedzie odwiedziliśmy sklepy z pamiątkami. Następnie udaliśmy się do siedziby Instytutu Goethego przy Rynku Głównym. Tam obejrzeliśmy wszystkie najlepsze filmy i odbyło się uroczyste wręczenie nagród.
Hallo, ich heiße Natalia und mache eine Ausbildung zur Hotelkauffrau in Łobez. Mit meiner Klassenkolleginnen möchte ich euch unser Beruf, auf Polnisch einfach Hotelarz genannt, näher bringen.
I tak od wyróżnień przeszliśmy do trzeciego miejsca, które udowadnia nam, znaczy mnie udowodniło, że szkoła zawodowa w Zespole Szkół im. Tadeusza Kościuszki w Łobzie to jest taka szkoła, gdzie ludzie zupełnie różne zawody mają, zupełnie różnych rzeczy się uczą. A najlepszym dowodem na to będzie chyba film i prezentacja, którą za chwilę zobaczymy. Laureaci trzeciego miejsca, zawód mechanik pojazdów samochodowych.
Hi, ich heiße Adrian. Ich bin 17 Jahre alt. Ich wohne in Lobez. Das ist im Nordwesten Polens. Ich bin Lehrling in der Autowerkstatt. In 3 Jahren werde ich Automechaniker, Mechanik samochodowy.
Hi, ich bin Dominik. Ich bin 16 und ich mache Ausbildung zum
Kfz-Techniker. Ich habe deswegen immer etwas zu tun.
Duże brawa! Przedstawiciele Specjalistycznej Szkoły Zawodowej w Zespole Szkół im. Tadeusza Kościuszki w Łobzie. Serdecznie zapraszam do nas dwóch panów, uczniów. Adrian Firsioł, mam nadzieję, że jest z nami, jest i Dominik Macioszek. Zapraszam serdecznie. Panie Jarosławie, proszę już odłożyć aparat, dlatego że pana również zapraszam jako nauczyciela przedmiotu zawodowego.
Byliśmy dumni, że wybrano nas ze 130 zgłoszonych prac. Bardzo ucieszyły nas nagrody oraz dyplomy. Przykro było wyjeżdżać z pięknego i klimatycznego Krakowa. Walizki wydały się cięższe, ale za to podróż do domu była jakby krótsza.
On mi się rozszerzył, ale ja wzięłam taśmę przylegowałam.
Pójdzie to wszystko po...